A więc tak, trochę powiem o rakiji. W Bułgarii jest popularna rakija. Bułgarzy ją piją przed obiadem po jednym kieliszku, żeby dobrze jedzenie się trawiło. Przeważnie każdy Bułgar ma malutką winnicę i zbiera winogrona. A to na wsi albo tutaj przed domem. I zbiór winogron jest tak po piętnastego września. Winogrona się mieli, jeśli trzeba dodać się cukru, to się dodaje, gdzieś stopień cukru musi być dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni. I e, winogrona się mieli, no i miesza się i niech fermentują. Codziennie parę razy usuwa się pianę i suche części i się znowu miesza. I po dwudziestu do dwudziestu pięciu dniach zawozi się produkt do panstwowego kazanu. Trzeba się przedtem umówić. Przed laty był taki okres, kiedy państwowe kazany nie działały i Bułgarzy musieli sobie jakoś radzić. Pożyczali sobie wzajemnie te kazany i domowym sposobem, e, jak to mówią Polacy, pędzili rakiję. Na końcu tego filmu pokażę też urywki domowego pędzenia rakiji. Teraz już są państwowe i kazany i są o najnowszej technologii i jest to o wiele lepszy smak rakiji. No ale co dalej? Wracając się do kazanów. Więc wlewa się produkt do kotła. Wlewa się produkt do kotła i zamyka się hermetycznie i się podgrzewa. I po pewnym czasie zaczyna kapać rakija. Sprawdza się spirytomierzem. Sprawdza się spirytomierzem, ile jest procentu. Żeby zmniejszyć te procenty, dodaje się wodę mineralną. Bułgarzy robią czterdzieści sześć do czterdziestu pięciu stopni, chociaż mówią, że najlepsze jest czterdzieści do czterdziestu dwóch procent do picia, jakby to powiedzieć. Ja też kiedyś miałam taką butelkę, co miała dziewięćdziesiąt osiem procent, ale to była przeznaczona do celów leczniczych, na kompresy, ale nie do picia.
Rakija jest bezbarwna. Jedni dają do beczek albo do pojemników plastikowych po wodzie mineralnej i wkładają tam kawałki drewna, na przykład lipy, e, akacji lub morwy, żeby miała taki żółty kolor. I po dziesięciu do piętnastu dniach rakija się przelewa do butelek. Dobra, powiedziałam tak. Trochę tak się zatrzymałam, bo to nie mam gdzie się zatrzymać i powiedzieć parę słów. Teraz idę do garażu, gdzie mój mąż przywiózł winogrona. Chwilę. Dobra, jestem przed garażem. Tutaj jest, są winogrona do jedzenia na pewno. A tutaj są do mielenia dla, dla rakije. Zobaczmy tutaj, jak się działa. O, wymielone.
Ево, има едно отца. То защо пиеш?
A co to ja mam do tego?
Късметлийка си голяма.
No.
А тя тъкмо ще вземе грозни.
A tu winogrona. Te winogrona do jedzenia, nie?
Да.
Te. No, a to jest do mielenia. Dalej pomiel trochę. Ja cię
Е.
А?
potrzymam.
Там напред се снима тогава. Ребят, какой забег ходит, то назад, то напред.
Май Петре, то по мерлото го е мъчи малко, ама аз като мръдна е виж какво прави. На тъй, на тъй, е. Мачка, мачка. Е, о, не се тъй като стане хралупа, ни напред, ни назад. Пък тъс малко и е. Гледай какъв става.
То ти по жито ли е, че?
Мерлото ли?
А, не знам какво мелиш.
По-топчести е такви спечи, чепчици.
А, че не рехо, като рехо му грабе ясно.
Ама, ама сам си го милам. Никой не ме чува, никой не ме вижда.
Да.
Ева.
No, dobra, ja skończyłam filmowanie.
Ами ще вземеш една с кофичка грозно.
Zaraz zabiorę. Dobra, zmielone, doda się cukru i fermentacja niech będzie. No.
Rakija. I założyli sme wtori raz, już jest wieczorem i założyli sme tutaj światło, ogień się pali, bo, bo te ożenne nie jest nasze, musimy wrócić. I tam, tutaj Ewa neka podchodzi blisko, zobaczysz, tutaj cieknie rakija. Za dwa tygodnie już będzie trzydzieści litrów znowu i skończymy za dzisiaj. Jutro rano jeszcze dwa razy musimy tego, tego zatankować, ogień i to jest prywatna fabryka do alkoholu.
I to widzisz, jaka która godzina?
Prywatna fabryka.
Godzina późna i do której godziny to się będzie to robić? Możesz im powiedzieć?
Do pół do dziesiąta. Pół do dziesiąta.
Do pół do dziesiątej.
To jest państwowy monopol, ale tak się zdarzyło, że teraz jest prywatny.
Jest prywatnie i
Biedna Bułgaria, prywatnie robimy
rakiji.